Gramy, gramy, teraz gramy, gramy, mówisz mm. ty. Grame, grame, teraz grame, grame, move, ty. Gramy, gramy, teraz gramy, gramy, mówisz ty. Trame, grame, teraz grame, move, ty. Gramy, gramy, teraz gramy, gramy, mówisz ty. Trame, grame, grame, move, ty. Gramy, gramy, teraz gramy, gramy, mówisz ty. Ty. Gramy, gramy, teraz gramy, gramy, mówisz ty. Ty. Grammy, grammy, teraz grammy, grammy, mówisti. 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 Grammy, grammy, teraz grammy, grammy, mm.